Witajcie kochani. Dzisiaj jadę z następną częścią. Z częścią raz, dwa, trzy, z czwartą Jaworznika. Zaczynam od tego mostu, na którym ostatnio zaczynałem i szłem w tamtą stronę. Teraz idę tam. I teraz patrzcie. Ja już wiem, że tam coś tam mam. Zanurzyłem magnes, zanim załączyłem kamerę. I jakież było moje uradowanie, tudzież przerażenie, bo patrzcie, jak to w pierwszej, w pierwszej myśli wygląda, nie? Na pocisk. Ale jest to jakiś kawał zbrojonego takiego klina, jest zaostrzony. No to czyli pierwszy fan na dzień dobry jest. Idziemy dalej w stronę słońca. No nie uwierzycie. Tu nigdzie nie ma kolei. To jest ten most, pod którym ja jestem, z którego zaczynam, bo jeszcze się stąd znowu nie ruszyłem. To jest most drogowy. A patrzcie, co mi tu wyszło. To jest gwóźdź, którym się szyny do podkładów drewnianych przybija. Czary. Znowu jakiś kawałek jakiejś śruby chyba. Chociaż to tu chyba nawet sprężynę ma. Tu, tu w tym miejscu. I idziemy dalej. Znaczy ja się tu jeszcze wrócę, bo tu mi, tu mi jakiś coś, jakiś sygnał był. Ale tam w oddali widzę flamingówkę. Pozdro flaming, przyjacielu. To trzeba ją zabrać. I kolejny kawał pręta nam się wyłania. Taki o. Kolejne jakieś dwa gwózdki. Robię sobie bazy takie o. Wzorem Kobylina. Pozdrawiam Cię, Kobylin, przyjacielu. Zapraszam do niego na kanał. No i wpada takie coś od czegoś. Nie wiem, co to jest, ale przyciąga. Ogólnie to tu w tej części się niewygodnie chodzi, bo bardzo dużo mułu. Tak prawie że po kolana. A teraz mi wpadło coś takiego.
I ja już wiem, co to jest. To jest górna część, tylko obrośnięta strasznie, od lampy karbidowej górniczej. No, super fant. Poszukamy, może będzie druga część. Minąłem taki wodospadzik. Głęboko na szczęście nie było. No tyle mam. Tam piesek mi szczeka, nie podoba mu się, że mu tu chodzi. Chodzę. No i idę dalej. Już dość, już dość daleko przeszedłem od tego wodospadziku. No i tylko jeden taki pręcik, czyli rzeka czysta. Rzeka czysta. No także zrobiłem czwarty odcinek. Rzeka jest czysta, byłem jeszcze tam daleko, ale nic nie było. Muł już jest powyżej kolan. Także już mi został chyba ostatni odcinek Jaworznika, o ile się znowu nie pomyliłem. Także mam nadzieję, że się podobało. I do następnego, kochani.